Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj powracam z najnowszymi informacjami na temat Centralnego Portu Komunikacyjnego. W obecnym materiale przypomnę o inwestycjach, które planowane są w ramach C P K oraz tego, że najprawdopodobniej zrezygnowano z inwestora z zagranicy. Szef C P K dla portalu Business Insider zdradził również, że aktualne prognozy ruchu lotniczego są na tyle obiecujące, że C P K może być większy niż jeszcze niedawno zakładano. W ostatnim czasie przeprowadzane są również konsultacje społeczne dotyczące zagospodarowania otoczenia C P K. Jak te wszystkie wiadomości wyglądają w szczegółach, o tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i udostępnienia materiału, co bardzo pomoże w zwiększeniu zasięgu filmu. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu Business Insider kropka com pod tytułem C P K większy niż zakładano i bez inwestora z zagranicy. Nie ma potrzeby dzielenia się zyskami. Wywiad autorstwa pana Grzegorza Kowalczyka oraz artykuł na portalu interia kropka p l pod tytułem Miliardowe inwestycje C P K. Będą przetargi na terminal, drogi i kolej. Autorstwa pani Katarzyny Dybińskiej. Centralny Port Komunikacyjny może okazać się największą inwestycją w dotychczasowej historii trzeciej Rzeczpospolitej. Pomysł wielkiego lotniska sięga nawet lat P R L u. Następnie podobne pomysły sugerował każdy rząd trzeciej Rzeczpospolitej. Pomysł z pełną mocą ruszył jednak dopiero za rządów Prawa i Sprawiedliwości. Wtedy przeprowadzone zostały konsultacje społeczne, ustalono miejsce przyszłego lotniska i najważniejsze ramy inwestycji. Obecny rząd był sceptyczny co do realizacji C P K, jednak zdecydował się na kontynuowanie prac. Mimo to wątpliwości budziła postać Macieja Laska, pełnomocnika rządu do spraw inwestycji, który wcześniej negatywnie wypowiadał się o budowie C P K. Zapoznam teraz Państwa z najnowszymi informacjami na temat Centralnego Portu Komunikacyjnego, a następnie przypomnę najważniejsze szczegóły projektu. Jak informuje portal Business Insider kropka com, najnowsze prognozy ruchu lotniczego są na tyle obiecujące, że C P K może być większy niż zakładały wcześniejsze plany. Jeśli się potwierdzą, szybciej będziemy zmierzać do zwiększenia przepustowości. Jesteśmy na to gotowi, stwierdza w rozmowie doktor Filip Czernicki, prezes Centralnego Portu Komunikacyjnego. Prezes C P K przekazał też ważne informacje na temat inwestorów C P K. Jak mówi, nie planujemy wchodzić w partnerstwa z podmiotami zagranicznymi, bo nie widzimy potrzeby dzielenia się przyszłymi zyskami. Około sześćdziesiąt pięć procent inwestycji lotniskowej będzie finansowane długiem. Prezes C P K przekonuje również co do terminów. Jak podaje Business Insider, Nic się nie zmienia w stosunku do ubiegłorocznych deklaracji. Po przeprowadzonych audytach i urealnieniu projektu plan pozostaje aktualny. Lotnisko C P K powinno zostać otwarte w dwa tysiące trzydziestym drugim roku i zakładamy, że wtedy odlecą z niego pierwsze samoloty. Wszystko przebiega zgodnie z harmonogramem. Ważne informacje również zostały podane na temat rosnącego ruchu lotniczego i możliwości rozbudowy C P K. Jak czytamy na portalu Business Insider, zaprojektowana infrastruktura pozwoli na obsługę trzydziestu czterech milionów pasażerów rocznie. Przy niewielkich aranżacjach, bez ingerencji w samą konstrukcję terminala, będziemy mogli zwiększyć przepustowość do trzydziestu ośmiu milionów pasażerów. Przy przedłużeniu terminala, które również wzięto pod uwagę, przepustowość może dość szybko osiągnąć czterdzieści cztery miliony osób. Taką rozbudowę można będzie zrealizować już po otwarciu lotniska, w zależności od sytuacji rynkowej i prognoz ruchu lotniczego. Wcześniej również poinformowano o kolei dużych prędkości dla C P K, która według obecnych planów połączy największe miasta w Polsce. Kolej z C P K do każdego z miast będzie dojeżdżać w mniej niż sto minut. Zrezygnowano więc ze szprych C P K, które miałyby dochodzić do większej ilości miast, w tym do miast Polski powiatowej. Odbywają się też konsultacje społeczne, które dotyczą rozwoju okolicy C P K. Jak podaje portal rynek kolejowy kropka p l. Konsultacje społeczne dotyczą projektu strategii rozwoju obszaru otoczenia Centralnego Portu Komunikacyjnego do roku dwa tysiące czterdziestego czwartego. Jej opracowanie i przyjęcie wynika z potrzeby wdrożenia przemyślanego i stworzonego wspólnie z samorządami planu rozwoju obszaru otaczającego multimodalny węzeł transportowy, jakim jest C P K. Wdrożenie strategii pozwoli na wykorzystanie nowych szans wynikających z powstania portu lotniczego oraz dalszego rozwoju potencjału regionu. Jak ma więc wyglądać Centralny Port Komunikacyjny? Lotnisko C P K będzie położone między Warszawą a Łodzią, około trzydzieści siedem kilometrów od zachodniej granicy stolicy. Sama część lotniskowa zajmie obszar około trzech tysięcy hektarów na terenie gmin Baranów, Teresin i Wiskitki. C P K ma być centralnym lotniskiem dla Polski, które przejmie między innymi większość ruchu z warszawskiego lotniska Chopina. Oprócz lotniska powstanie także węzeł kolejowy oraz umożliwiająca dojazd infrastruktura drogowa. Wiemy już, że cały terminal pasażerski będzie miał czterysta pięćdziesiąt tysięcy metrów kwadratowych. Cała bryła skupiona będzie wokół centrum przesiadkowego łączącego kolej, lotnisko i dworzec autobusowy, z którego odchodzić będą pirsy, czyli ramiona prowadzące do konkretnych bramek. Bardzo ciekawe informacje czytamy w źródle.
Co ważne, budowa C P K będzie etapowana. W pierwszej kolejności do dwa tysiące trzydziestego drugiego roku powstać ma lotnisko, które może obsłużyć około trzydziestu dwóch milionów pasażerów. Dla porównania, w ubiegłym roku lotnisko Chopina obsłużyło ponad dwadzieścia milionów. Na początku powstanie pirs północny, przeznaczony dla lotów dalekodystansowych oraz dwa pirsy centralne, które obsługiwać będą wymiennie loty do strefy Schengen i non-Schengen. W sumie znajdzie się tam sto czterdzieści stanowisk odprawy biletowo-bagażowej z możliwością szybkiego powiększenia do stu siedemdziesięciu. Jak podaje C P K, na godzinę będzie można obsługiwać około jedenastu tysięcy pasażerów. Widoczny na wizualizacji układ lotniska to wizja przyszłości. W pierwszym etapie powstaną trzy ramiona, zwane pirsami, ale architekci przygotowują dokumentację dla trzech kolejnych. Całe lotnisko będzie mogło być modułowo rozbudowywane w zależności od potrzeb i prognoz ruchu lotniczego. Ważnym aspektem C P K ma być też ruch cargo, ponieważ z tej gałęzi ruchu lotniczego w przyszłości można będzie czerpać najwyższe zyski. Plan jest taki, żeby C P K stało się hubem przeładunkowym dla towarów, które docierają do Unii Europejskiej głównie z Azji. Jeżeli tak się stanie, to Polska jako pierwszy kraj, do którego będą docierać towary, będzie miała prawo nakładać różnorakie podatki i cła, co przyniosłoby ogromne wpływy dla budżetu państwa. Projekt C P K jest niezwykle ważny, choć należy szczerze powiedzieć, że jest prowadzony bardzo wolno. Na temat inwestycji mówi się już od prawie dziesięciu lat i jak na tak długi okres mam wrażenie, że nie zrobiono wystarczającej ilości prac. A wy co uważacie na ten temat? Bardzo proszę o zostawienie opinii w komentarzu. Zachęcam również do subskrypcji kanału i obejrzenia filmu na temat przekopu Mierzei Wiślanej. Na teraz się żegnam, wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.